W Szczucinie z okazji 94. rocznicy odzyskania niepodległości 11 listopada 2012 roku o godzinie 14:30 została odprawiona uroczysta msza święta w intencji ojczyzny, a po niej pod kwaterą Pamięci Narodowej zostały złożone wiązanki kwiatów. Następnie w Kanie odbył się koncert pieśni patriotycznej w wykonaniu orkiestry dętej przy OSP w Szczucinie. Z orkiestrą wystąpili soliści Gabriela Sołtys, Karolina Mach i Roman Orwat.
A możemy dać wiele, bo przecież jesteśmy spod orłów. Nie bez powodu bystry wzrok orłów jest już od wieków przysłowiowy. W Piśmie Świętym, Księdze Hioba, napisanej ponad 3000 lat temu, czytamy o orle: oczy jego patrzą daleko. Możemy zapytać, właściwie jak daleko widzi ten ptak? I znajdujemy odpowiedź: w idealnych warunkach orzeł przedni potrafi dostrzec niewielkie poruszenie królika z odległości większej niż 2 kilometry. I stąd też wołanie Stefana kardynała Wyszyńskiego w 1972 roku do Polaków. Musicie mieć w sobie coś z orłów, serce orle i wzrok orli ku przyszłości. Musicie ducha hartować i wznosić, aby móc jak orły przelatywać nad graniami przyszłość naszej ojczyzny. Będziecie wtedy mogli, jak orły, przebić się przez wszystkie dziejowe przełomy, wichry i burze, nie dając się spętać żadną niewolą. Pamiętajcie, orły to wolne ptaki, bo szybują wysoko.
Komendy baczność! Pochylić sztandary! Do hymnu! Całość spocznij!
Po partyzancie dziewczyna płacze, nie płacz dziewczyno, oczy łzy. Jutro się jeszcze z tobą zobaczę, będziemy razem ja i ty. Jutro się jeszcze z tobą zobaczę, będziemy razem ja i ty.
Szczęście tego, co na szedzie, tam na karym koniu jedzie. Oficjera, oficjera, szczęście, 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 szczęście.
Jeśli mu się będę miła, to nie będę się broniła. Niech mnie zabiera, zabiera, zabiera. Niech mnie zabiera, zabiera, zabiera.